Ceny są też przystępne dla każdego.
Tak.
Każdy.
Dla każdego. Chcemy pokazać właśnie, że to jest elegancja, wdzięk i luksus, jak hasło przewodnie festiwalu dla każdego, nie tylko dla bogatych i do pałacy.
Tak. Dostępny dla każdego cenowo.
Każdy może sobie Bardzo ludzie kupują u nas na tym festiwalu pojedyncze filiżaneczki, co jest dobrym
Piękne wzory.
Mhm.
początkiem do kolekcji, do zaszczepienia w sobie tej pasji.
Tak.
Pierwszy przedmiot,
Co tu mamy ciekawego właśnie? No.
typowo angielskie wzory kwiatowe.
Mhm. Jak cenowo to wygląda?
40 zł za takie duo. Są też tria zdobione ze złoceniami, tak jak tam dua, głównie niemieckich manufaktur.
Mhm.
Niemcy tak zdobili bardziej
Mhm.
Mhm.
na bogato niż angielska, w tym przypadku kwiatowe typowo.
A ta piękna cukiernica?
Szuman.
Schumann. Jaka cena?
50 zł.
Mhm.
Mhm. Czyli te ceny są też przystępne dla każdego.
Tak.
Każdy.
Dla każdego. Chcemy pokazać właśnie, że to jest elegancja, wdzięk i luksus, jak hasło przewodnie festiwalu dla każdego, nie tylko dla bogatych i do pałacy.
Tak. Dostępny dla każdego cenowo.
Każdy może sobie pozwolić na coś pięknego. Moglibyśmy do skarbu. Muszą płacić cenę rynkową albo zrezygnować z przedmiotu. Nie mogą zaniżyć i spróbować jakiego oszukać. Handlarz może jaką dyktuje rynek albo rezygnuje.
Na taki obraz? Jaka cena?
450 zł.
450 zł.
Mhm.
I to jest tutaj tak jak...
To jest holenderskie typowo. To jest na 25.
Mhm.
rocznicę domu handlowego w Rotterdamie.
O.
Bardziej kolorowa, ponieważ mamy typowo kobaltowe jeszcze takie obrazy, a to jest w kolorze zrobione, też bardzo ludziom się podoba. Postanowiliśmy pokazać coś innego, niespotykane w Polsce takie obrazy.